Siemano widzowie, witam w eleganckim odcineczku <laughs> w środę po południu. Także nagrywam, widzowie, elegancki dzisiaj odcineczek. Mam wam masę rzeczy do powiedzenia. W tym odcineczku możecie zgarnąć elegancki kodzik za darmo. Tylko musicie oglądać do końca, bo w pewnym momencie ten kodzik się pojawi. Niestety, widzowie, nikt nas nie uraczy swoją obecnością na panu tutaj kapłanie, aczkolwiek to nie ma znaczenia, ponieważ my go ubijemy też solo. Jesteśmy najpotężniejszym magiem na przedziale. Za chwileczkę wam powiem dlaczego. Wiadomo, tureczka nic nie klepie, bo bije solo. I co, widzowie, klikamy efeczkę i hero! No i widzowie, już wiem, że się opłacało szukać. No i już wiem, że się opłacało szukać, bo hera są mocne, mają cenę, można ich dobrze zarobić, także jest elegancko. A patrzcie, widzowie, to. Po przejściu przez tą mapkę zauważymy, że zająłem 104 miejsce w otchłani. Czy jestem usatysfakcjonowany z tego wydarzenia, z tej pozycji? Oczywiście, że jest, ponieważ oddałem aż 10 walk bodajże, może troszeczkę więcej, bo to wszystko działo się na live'ie i gdyby nie live, to w ogóle nie wziąłbym udziału w otchłani, ponieważ mój ekwipunek woła, widzowie, o pomstę do nieba. Ale spokojnie, <clears throat> na następnej otchłani będę dużo, dużo lepiej przygotowany, ponieważ topka idzie na bok, 271 idzie na bok, wbijamy, widzowie, postać 190 i ona będzie mocno setowana. Będzie mocno setowana, tylko widzowie, nie wiem jaka profesja, więc jeżeli macie jakiś pomysł na profesję, to piszcie. To piszcie, jaka jest najmocniejsza, bo ja chcę mieć najmocniejszą nie pod ustawki, jakieś tytany, pod PvP. Chcę mieć najlepszą postać pod PvP, tylko nie wiem właśnie jaką profesję, widzowie, wybrać. Także jak jest to jakiś gagatek, to niech mi da śmiało znać. A my, widzowie, zobaczymy szybciutko, co tutaj możemy kupić za ten sklep. Sklep czempionów, widzowie. Co warto kupić za to 10, za to 15 właściwie kryształów czempionów? Kupimy sobie, widzowie, pyłek, bo to wszystko przeczytałem, no i pyłek wydaje się być najbardziej satysfakcjonujący. I jedną skrzyneczkę na maga, także oczywiście to robimy. Mamy 30 pyłku, cyk, cyk, cyk. Uuu, człowieku, ile slotów Margonem oszalało. Naprawdę, no i otwieram ostatnią, znaczy tą skrzyneczkę właściwie otwieramy i pu. Aha, co? Aha, z tego dropi 5 skrzynek. A, w ten sposób. Buciki, cyk, 1900 ulepy, kaska, łapki i... no i w sumie nic ciekawego. <laughs> No i dobra, widzowie, teraz przechodzimy do najważniejszej rzeczy, czyli zobaczenia, co jest w ogóle w kodzie, który dostaliśmy od Margonem. Także tak o, wykorzystuje się go w sposób następujący. Wchodzisz w premium, masz kod, wpisujesz cyk, cyk, cyk. Pamiętajcie, że wy już go nie możecie wykorzystać. Nie możecie, wy dostaniecie inny. W każdym momencie filmiku może, widzowie, on się pojawić, także zważka na ruchy. Zobaczymy, co to będzie. Tylko widzowie, patrzcie, te kody, które dostałem od Bartheza, bo Barthez dał mi 8 kodów. Właśnie, widzowie, zapomniałem dodać, że Barthez to jest mega, mega morda, nie? Serio, mega morda to jest. Mają inny kolor niż ten, który dostawaliśmy w karczmie, więc ja nie wiem, co wy będziecie mieli w swoim kodzie, ale ja wiem, co będę miał w moim, bo one mają zupełnie inne kolory, nie? Znaczy, ja nie wiem w sumie też, co będę miał. Ty gościu, nie zapomnij stać łapeczki w górę, subika, wiadomo, że subika, wbić na Discordzika, dzwoneczek, no może też być. I widzowie, jeżeli ktoś chce zgarnąć kodzik ekstra, czyli na przykład pomoże mi z mikrofonem, dostanie za to kodzik, ogarnie mi kraka do Adobe, też dostanie za to kodzik, tych do miniaturek i filmików i da albo da jakiś super pomysł na odcinek, nie? To też dostanie ode mnie kodzik. Także jak ktoś ma jakiś pomysł, coś ten teges, to piszcie, ja jestem otwarty na rozdawanie. Pozdrawiam. W sensie piszcie na Discordziku, link w opisie i tutaj wyświetla się 5 ostatnich subskrybentów, buźka. Także co, widzowie, jest naturalny smoguś, czyli fajna pamiąteczka, skrzynia kowali, teleport do Mythar, skracaja, łogo, I pył, o pył, czyli super. To i to fajne i maskoteczka super. No taki skromny prezencik, bardzo fajny, przyjemny. Ale w sumie czego więcej widzowie można było się spodziewać. No, a słyszałem, że outfity w ogóle są widzowie tylko na Margocampach, nie? Ale i tak mega, mega spoko. No i co widzowie, otworzymy sobie jeszcze ten kuferek kowali, cyk, cyk i pół. No i unikat, niestety widzowie. Taki pech. Wczoraj w ogóle biłem tych chochoły właściwie. No i widzowie spadły mi chyba 3 unikaty na 3 bicia, także mega spoko. <laughs> A Bukakę, czyli mój zastępca, wydropił, widzowie, patrzcie co. Widzowie, taki oto hełmik wydropił, taki oto hełmik i zobaczcie, ile to daje esencji. Zablokował mi, zablokował mi. Boże, co za hejter. To daje widzowie ze 100 esencji, nie? Także mega mocne to jest. Dla zwycięzcy kodziku proszę o podesłanie mi na Discorda, co tam było, bo w sumie jestem mega ciekawy. Ja nie będę palił waszych kodów, żeby sprawdzić, także na spokojnie. A my widzowie szybciutko, elegancko lecimy sobie na poszukiwania mulerki. Może akurat uda się nam ją znaleźć, ponieważ konkurencja cały czas gra, ogroludy cały czas grają, <laughs> także ciężko jest znaleźć herosa, ale może nam akurat się uda, widzowie. No i co widzowie, jeżeli chodzi o spotkanie w Krakowie, było bardzo fajnie. O proszę bardzo, widzowie, mamy mulerkę, także mega, mega spoko. No nie spodziewałem się, że aż tak szybko ją znajdziemy. Mega dobrze się bawiłem. Porozmawiałem z wieloma twórcami. W ogóle tak szybko mi zleciał czas, że nawet nie wiem kiedy. Pogadałem z kilkoma osobami z administracji. Najwięcej rzeczy dowiedziałem się od Jona. On miał najwięcej interakcji z ludźmi, podchodził, rozmawiał, pytał, opowiadał. Bardzo przyjemny człowiek, naprawdę bardzo pozytywny, ma tyle pozytywnej energii, gada tak samo szybko jak ja, jest po prostu totalnym świrem, nie? Także bardzo serdecznie pozdrawiam Jona, jest mega spoko gościem, ale tak jak już wylizałem dupeczkę, to teraz widzowie czas na zawołanie ludzi, bo ja sam mulerki niestety nie zbiję. Spotkałem również Jakuba z Wyliczonym, totalnie losowo usiadłem, bo ja w ogóle widzowie do tego baru wszedłem w taki sposób, że wchodzę, nikogo zupełnie nikogo nie znałem, usiadłem w losowym miejscu, właściwie posadził mnie Jon w losowym miejscu i coś tam gadam sobie z chłopakami, którzy byli po mojej prawej stronie i Jakub zaczął coś opowiadać o Jacob, przepraszam, nie Jakub, Jacob, zaczął coś tam opowiadać o Wyliczonym, nie? I ja tak z ciekawości zapytałem, czy jest tu gdzieś Wyliczony, czy coś oni wiedzą.
Ale widzowie, pamiętajcie, że ja Jacobika zapytałem o wyliczonego dlatego, że on wstawił mnie do swojego przedostatniego odcinka, gdzie zmemował to, że krzyczę, że dostałem kuferek od administracji, tak, i chciałem mu nastukać. Wiadomo, że chciałem mu nastukać, tylko po to zapytałem.
I się okazało, że Wyliczony siedzi dosłownie obok mnie. Bardzo przyjemny chłopaczek, w porządeczku, pozytywny. Tylko popełnił duży błąd, ponieważ w swoim odcinku nie powiedział Szymszok, tylko Szymczok, za co dostaje ocenę niedostateczną ode mnie.
Widzowie, tak teraz oglądam ten odcinek i zauważyłem, że on jest taki wybrakowany. Jacobik ogólnie też jest mega spoko ziomal. Oni w ogóle są spoko i są tak zajawieni według mnie Margonem, że to jest po prostu nie do opowiedzenia, nie? Widać po filmikach i po tych wszystkich obejściach.
Dobra, widzowie, super, pan Lemonuś nam pomógł tutaj elegancko z mulerką, znaczy pomoże nam elegancko z mulerką, także bez zbędnego gadania uderzamy, nic nie klepiemy, bo bez niego oczywiście bym nie zbił, widzowie. Klikamy efeczkę i spada nam, puh! A, unika, tylko jeden, no szkoda, że nie jakieś herko, widzowie, no ale i tak jest w porządeczku, przepraszam bardzo, jednak jedno hero żeśmy wylotali na trzy bicia, no to nie ma aż takiej tragedii, no. Ogólnie, widzowie, Kraków jest mega, mega, mega miastem, nie, serio, uwielbiam to miasto. Przyjechałem w ogóle tam, o, widzowie, około 15 i o 18 było spotkanie i pochodziłem sobie po Krakowie, coś tam pozwiedzałem, kebabika oczywiście zjadłem sztywniutkiego, eleganckiego. Widzowie, lecimy od razu jeszcze za wywianką. No i co, wybiła ta 18 i naprawdę od 18 do 23 tak szybko mi zleciało, nawet nie wiem kiedy, nawet nie pamiętam za bardzo, z kim rozmawiałem, ale mega pozytywni ludzie są w Margonem. Ja ogólnie myślałem, że same czoski grają w Margonem, <laughs> Że tak to powiem, ale naprawdę w porządku ludzie są wszyscy, naprawdę. Nie ma takiej toksyczności, jak można zauważyć na Discordach, czy tutaj w innych miejscach, jak się gra. Także naprawdę community jest mocne, pozytywne, o. Resztę kodzików rozdam gdzieś tam na live'ie, nie? Bo tam zostanie mi z 3-4 kodziki, także to na live'ie gdzieś puszczę. Live powinien pojawić się niebawem, jak zakupię kamerkę, którą kupuję już od pół roku, ale nie mogę kupić. Plany są duże, zobaczymy, jak dalej będzie. W ogóle widzowie, muszę sobie zacząć zapisywać pomysły. Naprawdę ja mam tyle pomysłów, o czym mogę mówić na tych odcinkach, siadam do odcinka i już nie pamiętam, nie? No jaja jak nie wiem. W ogóle widzowie, robiłem nogi na siłowni w poniedziałek, jest środa i po prostu nie mogę chodzić, nie? No po prostu nie mogę chodzić, to jest jakiś dramat. Nogi chyba w ogóle robiłem tak na poważnie, to pierwszy raz w życiu, bo z reguły jak jestem gdzieś na siłowni i na przykład już czekam na tatę, jak skończy trening, to tam sobie gdzieś tam te nogi poszlifuję, na jakąś maszynkę wejdę, coś tam poruszam, ale tak na poważnie robiłem w poniedziałek pierwszy raz nogi. Po prostu jakiś dramat, człowieku, nie? Ale ten ból jest taki satysfakcjonujący. Powiem wam, że naprawdę Margonem szykuje mega, mega zmiany. No i bardzo dużo pozytywnych rzeczy się dowiedziałem odnośnie planów firmy. Naprawdę gra będzie szła tylko i wyłącznie do przodu i będzie coraz prostsza dla nowiutkich graczy.
Siemano widzowie, witam, witam elegancko. To przybywam z przyszłości. Dogrywam tutaj końcóweczkę właściwie odcinka, bo chyba jestem aktualnie na 8 minucie montowania, z tego co mi się wydaje. No i co? Widzowie, już jestem, poszedłem do toalety kaszleć i prawie się zażygałem, nie? No ja nie mogę, co jest, człowieku? Ta choroba to mnie przytłacza. Tak kaszlę, mój głos jest po prostu straszny, wszystko jest straszne, czuję się jak wrak człowieka, ale Margonem trzeba pograć, wiadomo, że Margonem trzeba pograć, widzowie, jest event wielkanocny. No i co, dzisiaj wjeżdża odcineczek elegancki o 15, wiadomo. No i co, miłego piątku wam przede wszystkim, widzowie, chciałem życzyć. No i chciałem też opowiedzieć, co tam się dowiedziałem ciekawego, co ludzie w ogóle mówią o Margonem. Wiele osób na tym spotkaniu przyszło i narzekało, że gra umiera i tak dalej. Mówili, że od długiego czasu nie grają i że przyszli zobaczyć, czy o proszę bardzo, i tutaj mamy mulerkę i przyszli zobaczyć, czy coś się zmieni w tym kierunku, czy jakby w ogóle nie grają w gierkę, ale dalej narzekają i uważają, że jest tragiczna. Wiele osób też było takich, którzy mówili, że nowy interfejs jest w ogóle do śmieci. Ja uważam, że to jest błędne w ogóle myślenie, bo jeżeli coś dają nowego, to trzeba z tego korzystać. Tak samo jak kiedyś na przykład był CSGO i teraz jest CS2, wiele osób narzeka, że CSGO było lepsze. No może i było, ale no też jest wiele fajnych zmian, które zostało dodanych w CS2, prawda? Także no według mnie trzeba się godzić z tym, co dają i po prostu na nowo coś poznawać, wiecie, o co chodzi. Uważam, że nowy interfejs jest krokiem do przodu jak najbardziej. I podobno mają go usuwać, tak? Także polecam wam się już zacząć <laughs> przestawiać, no. Także co my bez zbędnego gadania to bijemy mulerkę i od razu będziemy lecieć za Vivianką, jeżeli tutaj widzę, że herosiki na Heliosie stoją. W ogóle myślałem, widzowie, żeby tutaj usuwać postacie, ale może faktycznie je zostawię tak typowo pod kontencik czy coś. Czy my to w ogóle, widzowie, ubijemy? No chyba ubijemy na spokojnie, na spokojnie myślę. Jakby dało jakąś legóweczkę, ale by było, co? Ale by było, widzowie, ale by było. No i ja myślę, że mamy ją, tak? Także co, klikamy feczkę i pum. No heroiczek, człowieku, rewelacja, rewelacja, lody na patyku, wiadomo. Czy jakbym mógł drugi raz pojechać, czym pojechał? Tak, pojechałbym, bo bawiłem się naprawdę dobrze. Tak jak mówię, poznałem fajnych ludzi, nie? Była, widzowie, rekrutacja na Navis i teraz są takie dymy, tyle ludzi gra, naprawdę jest mega spoko. Ale będzie ciężej znaleźć herosów, także są też tego jakieś minusy. Człowieku, zacząłem czytać taką książkę, Nic mnie nie złamie i naprawdę mega, mega motywacyjna. Kupiłem też sobie, widzowie, dwie książki, Ślepnąc od świateł. O, tamta druga nazywała się Dawno temu w Warszawie i to jest kontynuacja Ślepnąc od świateł. Nie wiem, czy oglądaliście Taki serial na HBO, ale jest mega, mega mocny. Ja stwierdziłem, że kupię sobie książki i przeczytam, żeby zobaczyć, żeby porównać książkę z filmem. Właściwie z serialem, bo ten serial ma aż 10 odcinków, o chyba godzinkę, nie? Pamiętajcie, widzowie, czytajcie książki, naprawdę czytajcie książki, to jest mega, mega ważne, nie? Naprawdę wam mówię. Przygotowuję, widzowie, dla was odcineczek z Wielkanocy, który wleci w niedzielę, dlatego ten cały weekend, który teraz będzie, sobota, piątek, sobota, niedziela, będę dla was szukał herosków i bił oczywiście eventowych, wiadomo, żeby zrobić jakiś mocny materiał na niedzielę. Trzeba wrócić z tą regularnością, bo naprawdę jestem w tym domu, więc trzeba ten czas jakoś dobrze spożytkować. Widzowie, jak jest tu jakaś mocna ekipa, która gra w CS-a, Faceiciki albo premierki i szukacie kogoś do składu, no to ja jestem chętny, nie? Jestem mega kotem, codziennie gram na mapkach i tak dalej, no po prostu strzelam jak mało kto. Przysięgam. Piszcie na priv, jak macie jakieś mocne ekipy, chętnie dołączę. Widzowie, mamy Wiwiankę! Czyżby na Heliosie stały wszystkie herosy? O co tutaj chodzi? Co jest? W ogóle, człowieku, ja ostatnio idę sobie do Biedronki, 22, kupić sobie jakieś głupotki, wiadomo, <clears throat> i kasuję normalnie rzeczy przy tych kasach samoobsługowych, a jakiś ziomek wyjeżdża z wózkiem. Człowieku! Normalnie mnie sparaliżowało, te panie zaczęły za nim gonić, on wziął ten wózek, podniósł do góry, zaczął z nim biec, człowieku, ale ten taki plastikowy, nie ten metalowy, nie? No i mnie sparaliżowało i do tej pory żałuję, że mu nie pomogłem, tym paniom w sensie, no przecież bym go złapał, nie? No ale totalnie mnie sparaliżowało, ale normalnie znam ryj tego gościa, bo ja często bywam w Biedronce, nie będę tu strugał kozaka, często jestem w Biedronce i też go widziałem, jakby znałem tą twarz, więc uważam, że sranie pod siebie, czyli kradnięcie w miejscu, gdzie się często chodzi, no po prostu jest debilne, nie? Ale od tamtej pory go nie widziałem, ale jak go zobaczę, to na pewno go sprzedam, na pewno. Jak można okradać Biedronkę, to trzeba być naprawdę niepoważnym, nie? Murem za Biedronką, tak szczerze. No i co, widzę, gramy feczkę i pum! Mamy unikata, wow, nie skrzyneczkę, nieźle, nieźle, widzowie. No i powiem wam tak, w niedzielę jest odcineczek mocny z Wielkanocy i w następnym tygodniu też pojawi się odcinek z otwierania skrzyneczek i pazurków chyba nawet, także będą aż dwa odcineczki w następnym tygodniu. Jak wszystko pójdzie zgodnie z planem, a myślę, że na 99% wszystko pójdzie zgodnie z planem, widzowie, także mega, mega mocno. I co tutaj można teraz poszukać, widzowie? Co tutaj teraz można poszukać? W ogóle, widzowie, tak myślę nad graniem na tym 104.4 na tak mega poważnie, dlatego że będzie aktualizacja przedziału. I widzowie, jakiś heliosowy lisek tutaj jest. O, 4 heliardy zdobyłem za zabicie go. XPP. Czekajcie, bo to rozebrałem cały ekwipunek, to się elegancko ubiorę. O, lecimy sobie, widzowie, elegancko za bacą, ponieważ to już są jego ostatnie chwile. Będzie on zupełnie zmieniany. A, bo jeszcze jest Hero 120 chyba, prawda? On respi na gdzieś tutaj bijący wąwóz te sprawy. Właśnie widzę, że tu jest więcej <clears throat> respów herosów, a baca na pewno tylu nie ma. Ale widzowie, jeżeli to i respi heros eventowy, to jest mała, myślę, że na to szansa, że znajdę bacę, niestety. Piszcie, widzowie, ile macie kasy zebranej na licytację. Chociaż wydaje mi się, że te bronie pomocnicze nie są aż takie drogie jak główne, prawda? Bacy, widzowie, raczej nie będzie, no ale chociaż teściową sobie elegancko ubijemy, cyk. No i buciki dała, także spoko. No widzowie, jeszcze bucika sobie zbijemy, cyk, cyk, elegancko i... Ach, muszę, widzowie, wam się pochwalić. Studia zakończyłem ze średnią 4,30, znaczy pierwszy semestr. Zobaczymy, jak nam pójdzie w następnym. Widzowie, mamy bacę, co jest? Szczerze, mega zwątpiłem i chciałem już wytepywać, bo to były ostatnie respy. I mamy, widzowie, bacę, także naprawdę mega, mega, mega spoko.
Co widzowie, bez mego gadania, od razu w niego wjeżdżamy. Ty widzowie, nie wiem, czy dzisiaj iść na siłownię, bo dzisiaj wypada dzień, że muszę iść na siłownię, a jestem delikatnie przeziębiony i nie wiem, czy sobie odpuścić, czy pójść. Bo boję się, że się bardziej rozchoruję, jak wyjdę taki spocony z siłki, nie? No ale dobra, zobaczymy widzowie. Może nas bacza uraczy jakimś mega dropikiem. Ty, a w ogóle czemu ja tylko jedną kratkę musiałem podejść do tego bacy? O co chodzi? Czemu on był tak blisko? To on strzał nie miał, czy co? Paca bez strzał, coacha mu się skończył, wiadomo. Że też klikamy feczkę i pu. No, zwoje. O Jesus. Widzowie, przelecimy jeszcze szybciutko braciszka i Atalkę. Także co, lecimy szybciutko za Atalią. Ej, w ogóle widzowie, respi Hero 190 i widzę, znaczy 150 i widzę, że on nie ma respów na Tristan, to ciekawe, nie? Oho, widzowie, są te błoga na drop, chyba będę w to inwestował. Zabaw tych błóg to ma chyba z 300, dosłownie 300. Widzowie, wrócił mi elegancki AdSense'ik, także pamiętajcie, że możecie zostawić wspierającego, wiadomo. Życzę wam, żebyście te odcinki oglądali do snu, bo jak zaśniecie, to mam pewność, że obejrzycie do końca, czyli watch time będzie się zgadzał. Widzowie, uraczę was eleganckim tytanem, bo tu chłopaki zawołali, także od razu lecimy na przyzia. A ja idealnie widzowie mam 217, bo aktualnie będzie przebijany na 227. Taki mam plan elegancki, no będzie miejsce, będzie jest miejsce, widzowie, także naprawdę super. Kurczę, błogo mi widzowie leci 90%, mega lipa, mega lipa, chciałem to jak najszybciej zbić. Jeżeli widzowie to jest zrobione podejście pod tego przyzia, to może ja faktycznie zostawię jedną postać na tym 217 i nie będę wbijał tego 227. No widzowie, także przyzia nie zbiliśmy, bo jakaś kolejka jest, wiadomo, wiadomo, że jakaś kolejka. Ach, te zasady to naprawdę nie. Żenada, żenada, według mnie powinno być w kolejności, no i tyle, no ale cóż. Jest jak jest. Content mi zabierają, rozumiecie? Przebijam do 227, w dupie mam tego człowieku. Przyzywacza. I jeszcze widzowie nie ma talki, jeszcze nie ma talki, po prostu. O Boże, lipa, lipa. Jeszcze szybciej przelecimy sobie tutaj braciszka, cyk, cyk, cyk i może akurat on będzie. Powiem wam tak, za tego przyzia to będą dymy na serwisie. Oj, będą dymy. Widzowie, nie mam dobrych wieści. Niestety braciszka nie ma w klasztorze. To może oznaczać tylko jedno, że jest on wybity. Przejdę widzowie do Ogrzej P3, jeżeli go nie znajdę, to po prostu odpuszczam temat. I idę szukać Mietasa Żulasa. Ubijam jeszcze sobie szybciutko pana Ogra, zobaczymy jakby dał legóweczkę człowieku. No niestety, nie tym razem. No i braciszka nie ma. Lipa, lipa. Damy w karczmie w Krakowie, może napijemy się piwka, a może zapalimy Malboraska. Ale ja pamiętam jak człowieku kiedyś w mieście, ja grałem jeszcze na światach zwykłych i wyrespił Mietek Witkan człowieku, jakim za tym była pogoń, jak każdy chciał człowieku zbić Mietka, to po prostu niesamowita sprawa, naprawdę. Mamy widzowie potężnego Mietasa Żulasa! Także bez zbędnego widzowie gadania, tym pozytywnym akcentem kończymy ten odcineczek, klikamy feczkę i pu!